Jak często masz poczucie, że jesteś pewnego rodzaju więźniem swojej firmy usługowej, ponieważ w momencie, kiedy nie pracujesz, to de facto ona nie generuje dochodów? W tym wideo pokażę Ci, jak wykorzystywać bardzo potężną taktykę, która będzie w stanie zarabiać dużo więcej do Twojej firmy w dużo krótszym czasie, pomimo tego, że firma jest oparta o Twoje know-how. Cześć, nazywam się Basia Piasek, witam Cię na moim kanale, gdzie dzielę się z Tobą dobrymi praktykami z długiego, ponad 18-letniego doświadczenia tego, w jaki sposób budować dochodowy biznes, tak abyś również miał czas na życie i fenomenalny styl życia. Jakiś czas temu odpaliłam jedną z reklam, akurat nie na YouTube, tylko na innym kanale, na którym jestem aktywna. I w tej reklamie właśnie mówiłam o tym, jak można w tym samym czasie zarabiać dużo więcej, inwestując mniej czasu w pracę. I jeden z komentarzy, który się pojawił pod tą reklamą, był komentarzem, że tak się nie da, trzeba pracować ciężko, żeby zarabiać więcej pieniędzy. I teraz pytanie, co faktycznie jest w Twojej głowie i czy Ty masz takie przekonanie, że nie da się inaczej, bo wiem, że bardzo często nasze utarte szlaki myślenia i to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, powoduje, że nie widzimy innych opcji, które są na rynku. Ja na przykład tak miałam przez pierwsze 2 lata budowania swojej pierwszej firmy, kiedy byłam przekonana wręcz, że trzeba jeździć na spotkania fizyczne, żeby móc dopinać większe transakcje, które na przykład były na poziomie kilkuset tysięcy czy kilkudziesięciu tysięcy, a już szczególnie kiedy sprzedawałam do większych firm typu korporacje. I dopiero w momencie, kiedy czas mnie do tego zmusił, ponieważ pierwsza firma dała mi po tyłku i w bardzo szybkim tempie potrzebowałam nareperować wyniki i wygenerować duży dochód, okazało się, że można równie duże transakcje domykać bez jeżdżenia na spotkania. Nie o tym dzisiaj chcę Tobie mówić, ale chcę, żebyś spojrzał tak naprawdę na sytuacje, które u Ciebie się pojawiały, w których wydawało Ci się, że nie da się inaczej, a jednak. Takim właśnie odkryciem zupełnie innego paradygmatu funkcjonowania, jeżeli chodzi o generowanie dobrych dochodów do firmy usługowej, była dla mnie sprzedaż jeden do wielu. Czym tak naprawdę ta sprzedaż jeden do wielu jest? Ona może być wykorzystywana w bardzo wielu różnych formatach, nie tylko i wyłącznie jednym, ale ona jest pewnego rodzaju skróceniem całego czasu, który inwestujesz dzisiaj w pozyskiwanie klienta. Być może masz jednego sprzedawcę albo kilku sprzedawców, ale nadal czujesz, że duże transakcje albo ważniejsze transakcje wymagają tego, żebyś Ty na tym spotkaniu uczestniczył, żebyś Ty mógł się wypowiedzieć, bo jednak żaden ze sprzedawców nie ma takiego know-how, takiej wiedzy, tej unikatowości, którą Ty masz w swojej głowie, ponieważ w oparciu o to budowałeś swoją firmę. I teraz wyobraź sobie, że możesz w tym samym czasie, zamiast na przykład poświęcając 2 godziny na jednego klienta, poświęcić 2 godziny, może 4 godziny w zależności od formatu, na to, żeby naraz porozmawiać i naraz pokazać możliwość współpracy z Tobą z kilkudziesięcioma czy kilkuset potencjalnymi klientami. Ja pierwszy raz to odkryłam wiele lat temu, kiedy budowałam jedną z swoich, już nie pierwszą, ale to była trzecia firma, którą budowałam, kiedy zauważyłam, że firmy, które były dla mnie konkurencyjne, to były bardzo często firmy na przykład szkoleniowe, bo akurat to była marka z branży infoproduktów, produktów digitalowych. Pomimo tego, że nie walczyłam o klienta typu klient korporacyjny, bo zupełnie nie ten klient mnie interesował, to z moich działań właśnie takiej sprzedaży jeden do wielu bardzo często przychodziły do mnie firmy, które zadawały mi pytanie, czy mogę zrobić dla nich jakieś dedykowane szkolenie, albo czy mogę na przykład poprowadzić ich cały zespół sprzedaży, jeżeli chodzi o ulepszenie ich jakości prowadzonych rozmów. I obok mnie była cała masa firm, nadal jest cała masa firm na rynku, która zajmuje się sprzedażą szkoleń, która robi to w bardzo tradycyjny sposób, docierając jeden na jeden tylko. Ja nie mówię, że ten sposób jest zły, ale to powinna być jedna z taktyk, nie jedyna. I de facto oni nie szli do tej firmy, jednej z kolejnych, która wysyłała im ofertę i propozycję, ale przychodzili do mnie, dlatego że mieli okazję wejść ze mną w interakcję, nie jeden na jeden, bo ja po nich proaktywnie wyszłam, ale byli na przykład na spotkaniu, wydarzeniu, warsztacie, szkoleniu, w którym de facto naraz rozmawiałam z dużą ilością potencjalnych klientów i dlatego proaktywnie wychodzili do chęci współpracy. Tak więc sprzedaż jeden do wielu jest to mechanizm, który jest w stanie od półtorej godziny do kilku godzin, czy może 7, 8 nawet godzin, w zależności od formatu, przynieść Ci tyle sprzedaży, co normalnie musiałbyś na to pracować nawet kilka miesięcy. Więc co warto rozważyć? Po pierwsze, jak często to robić? Czyli jak często powinieneś organizować właśnie takie spotkanie z wieloma uczestnikami naraz, które pozwoli Ci pozyskać klientów. Zacznijmy od tego, że to wszystko zależy od tego, do kogo faktycznie docierasz i kto jest Twoją grupą docelową. Jeżeli na przykład, i tutaj Ci pokażę kilka mechanizmów z firm, które prowadzę. Jeżeli na przykład Twoją grupą docelową byłyby piekarnie, a mamy jedną z firm, która dostarcza rozwiązania hardware'owe właśnie do właścicieli piekarni, no to trzeba sobie zadać pytanie, jak ta branża funkcjonuje, jak oni spędzają swój dzień, gdzie oni faktycznie przebywają. I wiemy, że na przykład z taką grupą warto zrobić na przykład spotkanie warsztatowe, kilkugodzinne, nie całodniowe, ale na przykład 2-3 godzinne, podczas którego pokażemy, w jaki sposób tak naprawdę te osoby, przykład tej firmy i rozwiązania, które jest dostarczane na rynku, w jaki sposób mogą zaoszczędzić na przygotowywaniu ich produktów, tracąc na przykład składniki, które tworzą chleb, bułki czy inne tego typu produkty, wykorzystując mechanizm, który dla nich akurat firma, o której mówię, ma. Ale na początku mówimy, jak ten problem, który mają rozwiązać, tym bardziej, że dzisiaj jest bardzo mało osób na rynku, które faktycznie wiedzą, w jaki sposób ten zawód wykonywać, znają dobrze receptury. Jest kilka osób rocznie, która kończy studia w ogóle na rynku o tym kierunku, więc jest realny problem, który ta firma rozwiązuje. I takie spotkanie naraz, na przykład w jednym mieście z 50 piekarzami czy właścicielami, powoduje, że w ciągu tych 2-3 godzin jest robione coś, co normalnie by było robione z każdym z nich indywidualnie, na co trzeba by było 50 razy na przykład 2 godziny sobie pomnóż i to jest 150 godzin, tak? Czyli widzisz, o co mi tutaj chodzi.
Tak więc w przypadku na przykład grupy docelowej, która mocno działa jeszcze offline'owo, tradycyjnie, warto rozważyć po prostu spotkanie grupowe. Czy zawsze? Niekoniecznie jest spotkanie fizyczne potrzebne. Inna forma, którą możesz zastosować, bardzo fajna forma w momencie, kiedy sprzedajesz zarówno do klientów indywidualnych, jak również do klientów biznesowych, ale mniejszych firm, to jest kilka formatów. Albo format webinarowy, który ma 1,5 godziny, który uwielbiam i który stosuję już od bardzo, bardzo wielu lat i który jest takim moim konikiem. Czy to jest format na przykład w postaci kilkugodzinnego warsztatu, który może być na przykład w bardzo niskim poziomie inwestycji, na poziomie 100-200 zł, który powoduje, że taki klient przychodząc na ten warsztat praktycznie pokrywa Ci koszty reklamy, masz lekką górkę, ale nie na tym chcesz zarabiać, bo wiesz, że Twój zarobek jest w momencie, kiedy proponujesz już tą główną współpracę, na przykład usługową. Może to być forma na przykład wydarzenia w formie konferencji, na której nie tylko i wyłącznie Ty jesteś prelegentem, ale również są inne osoby z branży, dzięki którym masz dużo więcej uczestników, które na tym wydarzeniu się pojawia. To może być forma na przykład całodniowego szkolenia, nawet nie warsztatu, na którym możesz mieć setki osób. Ostatnio jeden z naszych klientów, który ten format od nas wziął, miał na swoim całodniowym szkoleniu 1000 uczestników. 1000 uczestników i w ciągu jednego dnia, ja wiem, że to często się może wydawać, że to jest niemożliwe, prowadzi firmę, która nie ma więcej niż 5 osób i realnie w ciągu jednego dnia wygenerowali ponad 1 000 000 złotych. Właśnie dzięki temu formatowi. Więc format dopasowujesz do tego, ile czasu faktycznie Twoja grupa docelowa jest w stanie z Tobą spędzić. Jeżeli na przykład byłaby to korporacja, to bardziej szłabym w 2-3 godziny na przykład warsztatowe niż w całodniowe szkolenie, które spowoduje, że w mniejszej grupie będziesz mógł mieć więcej interakcji i bardzo fajnie pociągnąć potem na przykład podomykanie tych sprzedaży po całym warsztacie. Czyli widzisz, że format faktycznie dopasowywujemy do grupy docelowej. Bo co jest ciekawe, bez względu na to, ile czasu poświęcasz i który z tych formatów wykorzystasz do poszczególnej grupy docelowej, to czy wielkości, czy typu klienta, do którego docierasz, to absolutnie zawsze wykorzystujesz kilka mechanizmów, które w każdym z tych formatów są stosowane. One będą stosowane w innym momencie, one będą stosowane trochę inaczej w całości kontekstu formatu, który wykorzystujesz, ale zasady tak naprawdę kierowania następnego klienta do tego, żeby skorzystać z Twojej usługi, są zawsze te same w każdym z tych formatów. Więc jak często to wykorzystywać? Bo tutaj to pytanie sobie na początku zadaliśmy, czyli jak często taki format aplikować? To zależy od tego, jak następnie obsługujesz tego klienta. Jeżeli wiesz, że za każdym razem na pozyskanego klienta będziesz potrzebował poświęcić powiedzmy 40 godzin, żeby wykonać tą usługę, a nie masz jeszcze dużego zespołu, no to pewnie więcej niż 4 klientów miesięcznie nie weźmiesz, tak? Więc wówczas tego typu wydarzenie możesz zrobić nawet raz na 2 miesiące czy raz na kwartał, I zebrać na przykład grupę kilkunastu klientów, z którymi rozpoczynasz na kwartał pracę. Więc jak tak naprawdę dopasować tą częstotliwość, to jest zależne od tego, co oferujesz, w jaki sposób jest to egzekwowane i ile na to masz czasu. Ja znam branże, w których robione są takie wydarzenia co miesiąc, znam branże, w których jest to wykorzystywane co tydzień, bo ktoś ma już tak dopasowaną ofertę, że jest w stanie sprzedawać automatyczną ofertę, zanim zaproponuje współpracę 1 na 1, która wymaga Twojego czasu bądź Twojego zespołu. A są też osoby, które na przykład robią to raz na pół roku i zbierają wówczas grupę klientów, z którymi następnie pracują. Więc wszystko zależy od tego, jak dużo chcesz zarabiać, w jakim formacie i jaką ofertę chcesz zastosować. Oferta jest bardzo kluczowy czynnik, bo naprawdę uwierz mi, to co jest w zasięgu Twojej ręki w momencie, kiedy robisz usługi, to jest dużo większy potencjał niż 99,9% firm faktycznie usługowych na rynku w Polsce wykorzystuje, często nie rozumiejąc, jak mogą monetyzować, czyli na tym zarabiać, co już wiedzą, nie tylko w formacie obsługi 1 na 1 klienta. Tak jak powiedziałam wcześniej, kluczowy jest również format, czyli jaki format stosujesz, żeby faktycznie zaproponować współpracę z Tobą. Bo podczas takiej sprzedaży jeden do wielu to nie jest tylko i wyłącznie już, wiesz, tak jak sprzedajesz 1 na 1, trochę inaczej, bo masz możliwość wysłuchać klienta, wchodzić z nim w interakcję, masz możliwość tak naprawdę wsłuchać się w to, co mówi druga osoba. W momencie, kiedy rozmawiasz i zadajesz te pytania tak naprawdę proaktywnie i słuchasz, łatwiej Ci jest do tego nawiązać, łatwiej Ci jest pójść tak naprawdę dalej w rozmowie z tym klientem. W momencie, kiedy stosujesz format 1 do wielu, takiej możliwości nie do końca masz, nawet jeżeli końcówka tego całego procesu sprzedaży to jest rozmowa, która jest na przykład po takim wydarzeniu, czy po warsztacie, czy po spotkaniu właśnie grupowym, gdzie na przykład domykasz już transakcję w rozmowie indywidualnej, ale na przykład 2/3 czy 3/4 tego procesu jest w skali 1 do wielu, więc żeby te osoby chciały z tobą porozmawiać, potrzebujesz wiedzieć, jak zastosować format podczas takiego wydarzenia, w którym budujesz zaufanie, w którym rozwiewasz większość obiekcji klienta, w którym powodujesz, że duża część osób uczestniczących chce wyciągnąć rękę po to, co Ty masz. Chce to sprawdzić, chce z Tobą porozmawiać. Jeżeli oferta jest bardzo tania, typu do 1000 złotych, to spokojnie jesteś w stanie sprzedać to automatycznie, bez konieczności rozmowy. Jeżeli oferta jest droższa, czyli kilka tysięcy, kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy, warto, a nawet kilkaset tysięcy, warto tak naprawdę zaproponować tym osobom rozmowę w momencie, kiedy są na Twoim wydarzeniu i na rozmowie już jest domykana ta transakcja. Najczęściej to jest jedna, dwie rozmowy max, dlatego że większość pracy wykonałeś naraz. Natomiast jak wykonać tą pracę, kiedy masz x ludzi w pokoju, czy to wirtualnym, czy to w pokoju fizycznym? Tutaj faktycznie jest bardzo ważne to, co robisz na samym początku, czyli jak budujesz zaufanie, to nazywam takim mechanizmem earn the right, czyli zasłuż na to, żeby te osoby Ciebie słuchały. Coś, co normalnie w sprzedaży też robimy 1 na 1.
Następnie jest cały czynnik merytoryki, która jest przekazywana i to, w jaki sposób ona jest przekazywana, będzie również miało na to wpływ, jak dużo osób z Tobą będzie chciało porozmawiać. Jeżeli zalejesz ludzi tylko i wyłącznie informacjami, dużą ilością informacji, to najczęściej skutek będzie niewielki. Jeżeli bardzo fajnie podejdziesz do przekazywania informacji zaplatających historiami i wykorzystując mechanizm odwracania obiekcji w zainteresowanie tych, które się najczęściej pojawiają, to spowoduje, że dużo więcej osób również będzie zainteresowane pracą z Tobą. Jak również to, w jaki sposób zapraszasz do współpracy. To jest część, w której widzę, że najwięcej osób na rynku popełnia całą masę błędów, dlatego że myśli, że jedna informacja podana w jednej minucie, może w pół minuty wystarczy, żeby osoby wyszły proaktywnie i chciały porozmawiać na temat tej oferty, na temat tego, co chcesz zaproponować. I tu jest często pies pogrzebany. A ja tymczasem poproszę Cię do zostawienia tak naprawdę komentarza pod tym wideo, co z tego, o czym powiedziałam, czujesz, że mogłoby faktycznie u Ciebie zagrać i dlaczego. Daj mi znać, jak długo pracujesz nad tym faktycznie w firmie, żeby odzyskać więcej czasu również na życie czy inne aspekty, nie tylko i wyłącznie pracę i jak duże dla Ciebie miałoby to znaczenie, żeby faktycznie ten mechanizm zmienić, bo jest to możliwe, uwierz mi, często nie widzimy jeszcze tych możliwości, które są na wyciągnięcie naszej ręki. Ja tymczasem zapraszam Cię do moich kolejnych wideo, do zasubskrybowania kanału i do zobaczenia w kolejnych materiałach, gdzie mówię o tym, w jaki sposób pracować pod kątem budowania dochodowego biznesu, ale również jak pracować nad naszą głową, żeby faktycznie wspierać cały ten proces i pracować mądrzej, a nie ciężej. Do zobaczenia.